Niedawno zostało ogłoszone zakończenie Boku no Hero Academii. Dla jednych wesoła wiadomość, dla drugich nie do końca. A mianowicie, dostaliśmy informację, że jeśli pójdzie wszystko zgodnie z planem Horikoshiego, to manga zakończy się w tym roku. Wiem, że dość późno z tym przychodzę, jednak plus jest taki, że przez ten czas pojawiły się nowe informacje. Więc z racji tego, że staram się być na bieżąco z B N H, co jest trochę ciężkie, bo to co tam się momentami dzieje, to szczerze mnie nie zachęca do czytania. A nawet powiedziałbym, że to co budował od pewnego momentu, nagle wszystko rujnuje i jeszcze ogłaszają koniec produkcji. To widać, że ewidentnie coś jest na rzeczy. Dlatego w tym materiale powiem wam, co o tym myślę, do czego to zmierza i dlaczego, oraz co prawdopodobnie autor kombinuje, ponieważ patrząc na mangę, nie zapowiada się na to, aby skończyło się w tym roku. Więc wszystko po kolei. Niedawno na Jump Festie Horikoshi przekazał informację, aby aktor głosowy podkładający głos Deku ogłosił, że manga zakończy się w tym roku. Jest to oficjalne info bez żadnych szczegółów. Pierwsze co pomyślałem, gdy to usłyszałem, to fakt, że jest to całkiem przykre, ponieważ osoby, które czytają mangę, dobrze wiedzą, że B N H miało potencjał. Między innymi przez wykreowany świat opierający się na darach, motyw przedstawienia bohaterów od jasnej i ciemnej strony, czy postacie kryjące interesującą przeszłość. W sumie nawet większość osób, które widziały pierwsze trzy sezony, myślę, że mogłyby przyznać, że jeśli tytuł będzie trzymać poziom, to jest szansa, że wyjdzie z tego coś ciekawego. Jednak wyszło jak wyszło. Świat, w którym osiemdziesiąt procent społeczeństwa ma dar, a akcja skupia się tylko na Japonii. Bohaterowie nawet nie skończyli pierwszej klasy, a już ogłaszany jest koniec. I wychodzi na to, że tak jak to stworzył tyle postaci, które mógł bardziej rozwinąć, to co dostaliśmy o nich, to już będzie temat zamknięty. Pomijając fakt, że nie rozwinął prawie żadnego ucznia z klasy B, gdzie jest więcej niż kilka interesujących postaci. Oczywiście jest opcja, że może w jakimś stopniu je poruszy, ale na pewno nie wystarczy mu czasu. Dobrym przykładem jest to, że niedawno przypomniało mu się o tym, że są jeszcze inne państwa i postanowił stworzyć potężną kobietę Kathleen Bate, dumy Stanów Zjednoczonych, która przybyła do Japonii, aby rozprawić się z Shigarakim. Bohaterka numer jeden z Ameryki, która stała się bohaterką bodajże pięciu lub sześciu chapterów. To coś tego typu, aby dodać, żeby było. I wyjebane. Więc jak będzie tak gnać i uzupełniać wątki w B N H, które nie zdążył wcześniej w ten oto sposób, no to nie wróży to nic dobrego. Od tej informacji na temat zbliżającego się końca B N H minęło bodajże dziesięć miesięcy. A aktualnie w mandze toczy się wielka wojna, która po nazwie daje nam do zrozumienia, że będzie tą ostatnią. Trwa już od trzysta czterdziestego czwartego chaptera i może się zdawać, że jak już tyle minęło, to zapowiada się na bliski koniec. Jednak widzowie, oj nie w tym przypadku. Teraz będę mówił o chapterach z mangi, więc ostrzegam, że mogą pojawić się spoilery. A więc wojna wygląda tak, że bohaterowie są rozłożeni po różnych strefach, aby odizolować złoczyńców od innych, żeby mieć nad nimi przewagę. Przez co Dabi walczy z ekipą Todorokiego, Toga z Uraraką Mitsuyu, Endeavor i Hawks z All for One'em i tak dalej. Mamy chapter odnośnie konkretnej bitwy. Cała uwaga jest skupiona na walce bohaterów z danym złoczyńcą i gdy zbliża się do momentu, kiedy bohaterowie mają wygrać ostatecznym uderzeniem, to kończy się chapter i następny zaczyna się, przedstawiając inną bitwę. A gdy jest powrót do poprzedniej walki, która to nas ciekawiła, To okazuje się, że nie jest tak, jak myślimy i mamy zwrot akcji, w którym to na przykład All for One wcale nie zostaje pokonany, tylko przechodzi transformację, stając się jeszcze silniejszy. Bakugo pomimo śmiertelnych ran, po których można było już pomyśleć, że to koniec z nim, to zmiana miejsca akcji na inną, tutaj przybywają posiłki, przeszłość danego bohatera, tu nagle wracamy do All for One'a i później w końcu do Bakugo, gdzie okazuje się, że jest sposób na uratowanie go. Co swoją drogą akurat ta sytuacja nie ma sensu i rujnuje ten ark. Jednak do czego dążę? Fajnie, że jest dynamiczna akcja i ciągle przesuwa się do przodu, jednak biorąc pod uwagę te aspekty plus to, że tych bitew na chwilę obecną wygrał tylko Todoroki, gdzie jednak koniec końców okazuje się, że nie zupełnie, to myślę, że nie zapowiada się na to, aby manga została zakończona w tym roku. A w najnowszym chapterze został uwolniony kolejny złoczyńca, więc wygląda na to, że będą jeszcze większe dymy. Miesiąc temu, a dokładnie piątego października, dostaliśmy nową informację, że jeśli manga My Hero Academia nie pójdzie po jego myśli, to Yamashita, czyli aktor głosowy podkładający głos Deku, przeczyta dokładnie tą samą wiadomość Jump Festa ponownie, tylko z dopiskiem dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jak wyjdzie git, to skończy w tym roku, a jak nie, to w następnym. Szczerze brzmi to, jakby miał wahania lub dylemat, jak to zakończyć. Albo chciał zwrócić większą uwagę dla swojej mangi, bawiąc się czytelnikami, zostawiając nas w niepewności. Co ostatecznie będzie, nie wiadomo. Pewne jest to, że koniec jest już bliski. Lecz najbardziej nie dawało mi spokoju, dlaczego poszedł w tym kierunku, nagle ujawnił traitora i co się stało, że postanowił gnać z fabułą, więc postanowiłem zagłębić się w temat od innej perspektywy. Warto wziąć pod uwagę, że studio Shonen Jump zmieniło się i już nie ma zamiaru mieć kolejnej długiej serii z setkami chapterów. Tylko tak do max około dwieście i wypad, aby zwolnić miejsce dla nowego tytułu. Teraz wolą takie serie, które się zaczynają, robią show i następnie kończą po kilku latach. Jak na przykład Doktor Stone czy taki Demon Slayer. Manga była publikowana przez cztery lata, od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dwudziestego, czyli zakończone zostało dwa lata temu i teraz tytuł będzie robił statystyki oraz zarabiał przez następne lata jako anime, promując przy tym mangę. A z pewnością nie ucichnie szybko. A My Hero Academia jest prowadzona już przez dłuższy czas, dokładnie od dwa tysiące czternastego roku, czyli już z osiem lat i niestety popularność tej serii spada. Ponadto, gdy wyszła adaptacja piątego sezonu anime, to momentami przez kreskę przedstawili ten tytuł jeszcze gorzej, a manga zyskuje sporą widownię właśnie dzięki anime. Jednak szósty sezon, który teraz emitują, robią całkiem dobrze, więc raczej po poprzednim słabym sezonie chcą się poprawić. Powinienem na samym początku o tym wspomnieć, ale jeśli rzeczywiście B N H zakończy się pod koniec roku albo w styczniu, co szczerze wątpię, to sezonów anime starczy na tyle, że adaptacja My Hero Academia skończy się po kilku latach i prawdopodobnie będzie prosperować przez dłuższy czas, tak jak Demon Slayer, gdzie ponadto do B N H tworzą filerowe kinówki i odcinki specjalne. Z racji tego, że trochę późno was o tym informuję, to plusem jest to, że mam więcej informacji na temat autora oraz tego, co udzielił w wywiadzie lub w mandze. A mianowicie, jednym z takich informacji jest to, że zawartość najnowszej chapterów została okrojona. Ponieważ względem statystyk w Japonii, gdy uwaga jest poświęcona złoczyńcom, to seria traci na popularności, przez co z tego powodu wiele szczegółów w najnowszych wątkach B N H może wydawać się popędzana, co osobiście jest dla mnie śmieszne, ponieważ uwielbiam, jak przedstawiają ciemną stronę i złoczyńców, a nawet oczekuję tego najbardziej i myślę, że nie jestem jedyny. To Horikoshi, pomijając, że odbiorców poza swoim krajem ma zdecydowanie więcej, to z informacji, jakie nam podaje, można wywnioskować, że postanawia dostosować się do lokalnych statystyk. Podobna sytuacja była z Bleachem. Przez spadającą popularność oraz przez Shonen Jumpa autor był zmuszony do przyspieszenia i zakończenia serii. Pomimo tego, że stworzył na koniec w kurwę silnego antagonistę, to musiał się pośpieszyć i skończyło się nawet bez pokazania potencjału tej postaci. Również niedawno wyszło, że Horikoshi już znacznie wcześniej miał podobny problem, a mianowicie, pamiętacie moment, kiedy klasa pierwsza A i B została zaatakowana przez złoczyńców na obozie treningowym? To okazuje się, że miało to wyglądać zupełnie inaczej. Podczas jednego z przedstawień na żywo scen z My Hero Academia, ponieważ coś takiego jest organizowane w Japonii i Horikoshi jest za każdym razem zapraszany jako autor tytułu, to do każdych wystąpień Horikoshi dawał komentarz. Jeden z ostatnich komentarzy, które udzielił, odniósł się do arku z obozem treningowym, o którym powiedział, że miał zaplanowaną historię, jak to wszystko się potoczy. Jednak przez problem ze złoczyńcami zdecydował się skrócić ten ark. Pozmieniać tak, aby w miarę szybko zakończyć i żeby złoczyńcy nie wrócili bez zrobienia niczego. I jeszcze pośpieszyć się z kolejnym pojedynkiem. W tłumaczeniu było, że zdecydował się na taki ruch, jakby to był samodzielny wybór. Jednak najprawdopodobniej był naciskany przez redakcję, ponieważ nie sądzę, aby z powodu małego zainteresowania złoczyńcami nagle by zrezygnował ze swojego planu i zmieniał przebieg fabuły sam z siebie. Gdyby rzeczywiście tak było, to raczej by o tym nie informował. Znalazłbym dla was więcej informacji, aby zagłębić się, dlaczego Horikoshi podejmuje się takiej decyzji, jednak mangacy bardzo cenią sobie prywatność, więc informacji prawie że nie ma. Dlatego ciężko się domyślać, czy to mogą być problemy zdrowotne, depresja, a może wypalenie, czy w ogóle jest żonaty, bo jak na trzydzieści sześć lat i dalej sam, no to przydałoby się o siebie zadbać i o swoją przyszłość. Czy planuje stworzyć drugi part My Hero Academia? Szczerze wątpię, ale jakiś procent szans jest, że po czasie, gdy będzie mu brakowało tworzenia mangi, to zrobi coś wokół świata, który wykreował, jak na przykład następna generacja. Ale najpierw poczekajmy i zobaczmy, jakim wynikiem postanowi zakończyć B N H. Czy w ogóle będzie jakaś możliwość na kontynuację. Osobiście pomimo tego, że dość szybko popędza tą fabułę, to cieszę się, że pomimo sytuacji dalej trzyma poziom artów. Napiszcie również, co wy o tym sądzicie. Czy dobrze, że się tak kończy, czy jednak mógłby to jeszcze dłużej pociągnąć i przedstawić to, czego do tej pory nie zrobił.